W ostatnim meczu dziewiątej kolejki Fortuna pierwszej ligi piłkarze Łódzkiego Klubu Sportowego pokonali Górnika Łęczna trzy do dwóch. Z nami trener drużyny gości Marcin Prasoł. Panie trenerze, poprosimy o podsumowanie meczu.
Dobry wieczór. Może zacznę od przebiegu meczu. W pierwszej połowie na pewno tutaj Ł K S nas, nas zdominował. Mieliśmy problemy, zwłaszcza gdzieś tam w środku, w środku pola. To, to gospodarze prowadzili grę i dwa razy, dwa razy w tym meczu prowadzili, ale myślę, że w drugiej połowie już pewne rzeczy żeśmy sobie uporządkowali i, i, i wyodrobiliśmy. Doszło do, doprowadziliśmy do stanu dwa dwa. Też, też gdzieś tam odgryzaliśmy się. Ciężko mi się z mojej perspektywy powiedzieć, jak te, jakie tam te sytuacje były. No, w wyniku zadecydowała końcówka i nie wiem, nie widziałem tego, nie będę się, nie będę się wypowiadał, ale, ale dzisiaj drużyna Górnika na pewno zostawiła dużo, dużo zdrowia i, i zasłużyliśmy na ten punkt, ale, ale niestety skończyło się trzy dwa i, i wracamy do Łęcznej bez punktów. Dziękuję.
Poprosimy o pytania.
Dobry wieczór, Mateusz Nadarski, Telewizja Polska. Patrząc na wasze bramki, można odnieść wrażenie, że to był taki element, element kopiuj wklej, wrzutka, główka, gol. To był sposób na ten dzisiejszy mecz, żeby właśnie takiej gry szukać, takiej, która dała dwie bramki?
Znaczy jeden ze sposobów, no tu ciężko, ciężko powiedzieć. Na pewno był to jeden z elementów, który, który chcieliśmy dzisiaj wykorzystać i, no i cieszą te bramki młodego Tkacza.
Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu Ł K S Górnik Łęczna. Z nami trener Ł K S-u Kazimierz Moskal. Trenerze, wielkie gratulacje. W środę tej trzeciej bramki przy stanie dwa dwa zabrakło. Dzisiaj już była, choć trzeba przyznać, że tą cierpliwość kibiców testowaliście prawie do samego końca.
Kibiców jak kibiców, ale moją. Nie wiem, czy nie będę musiał jechać na jakieś badania. Cóż, przepchnęliśmy, tak, przepchnęliśmy ten mecz. Rzeczywiście mm, może nie było to widowisko takie jak z Ruchem. Może ta gra nie była też tak, taka, jak, jakbyśmy chcieli, ale myślę, że w pierwszej połowie mieliśmy kilka sytuacji, gdzie, gdzie też powinniśmy te bramki zdobyć i mogło być, czy powinno być trochę spokojniej w drugiej. Natomiast przede wszystkim pretensje, jakie mam, no to o to, że w ten sposób znowu tracimy te bramki. Gdzieś tam dośrodkowanie, mamy środkowych obrońców w polu karnym i, i jednak tracimy te bramki. Mimo to cieszymy się, bo to są trzy punkty, obojętnie czy wygrywasz trzy zero, czy jeden zero, czy trzy dwa, to trzy punkty są dopisane i to jest na pewno cenne tego dzisiejszego dnia, dlatego dziękuję zawodnikom za to, co tam dzisiaj włożyli w ten mecz i Ważne, żeby myśleć znowu od jutra o, o kolejnym spotkaniu.
Dziękujemy, poprosimy o pytania.
Dobry wieczór, Mateusz Nadarski, Telewizja Polska. Ja zacznę od powrotu do konferencji przedmeczowej i pytań o te przewidywania. Czy taki wynik, taki przebieg meczu by pan przewidział przed meczem?
trzy jeden. trzy jeden myślałem, że się skończy dla nas. Niestety.
<laughs> Czyli blisko. Zwycięstwo dzisiaj cieszy, trzy punkty cieszą, ale chyba nie tylko strata bramek. Chyba widać było dzisiaj sporo takich elementów, które są jeszcze do dociągnięcia, do poprawy. Cały czas ta ciężka praca, ten zespół się buduje, to chyba jeszcze nie jest to, czego można oczekiwać po tej drużynie.
Nie no, na pewno ciężko oczekiwać, że, że nie wiem, no, w każdym meczu będziemy grali na, na wysokim poziomie. Będą się zdarzały słabsze występy, ale dla mnie osobiście no, to też jest bardzo cenne zwycięstwo, jeśli powiedzmy nie, nie gramy na tym optymalnym swoim poziomie, ale w takich okolicznościach gdzieś tam wygrywamy, to, to, to też jest ważne i to też gdzieś tam buduje zespół. Pewnie, że zdajemy sobie sprawę z tego, że cały czas będę powtarzał, że jest wiele do, do, do poprawy i, i musimy nad tym pracować, ale do, do, do tej pracy też jest potrzeba takiego spokoju i mm, co, co na pewno zwycięstwa dają, bo wiemy, jak tutaj się reaguje po, po przegranych meczach, więc yy, wtedy na pewno nie ma, nie ma, nie ma takiego spokoju. Będziemy, będziemy dalej pracować nad tym, bo wiemy, że, że taka jest potrzeba. No, nawet gdzieś tam po dobrych meczach to nie można zapomnieć o pewnych sprawach, nie można e, pomyśleć, że już się jest, nie wiem, mistrzem świata, bo pewne rzeczy po prostu zwyczajnie uciekają nam czasami i to jest też chyba e, normalne.
To dopytam jeszcze o tą trzecią bramkę, rzut karny Pirulo. Sporo kibiców odwróciło wzrok w momencie, w którym Pirulo podchodził do tej piłki, mając w pamięci mecz ze Stalą Mielec.
Ja też.
A to chyba też dobrze, że on się przełamał po tych dwóch nieudanych próbach, no i tym razem się udało.
Ja też nie patrzyłem, aczkolwiek to poznaje się też charakter zawodnika, jeśli bierze w takim momencie piłkę, chociaż nie był pierwszy wyznaczony do rzutu karnego, ale tego, kto był pierwszy, nie było już na boisku, więc Piri zdecydował, był jeszcze jeden wyznaczony, czuł się na siłach, chciał uderzyć. Ja tak po tym meczu z Mielcem myślałem, że, że może było trochę mojej winy w tym, że przed samymi karnymi wziąłem tych chłopaków i powiedziałem im, żeby nie kombinowali, żeby obrali sobie gdzieś tam róg, gdzie chcą uderzać i już nie, nie myśleli nad tym, tylko podbiegli i uderzyli. Patrząc na to, jak Pirulo uderza, to wydaje mi się, że ten jego nabieg powoduje to, że on patrzy do końca i, i, i może to go gdzieś trochę zmyliło. Gdybym go zostawił, powiedział mu uderzaj jak chcesz, to może by strzelił wtedy z Mielcem też. Cieszę się, że dzisiaj strzelił tą bramkę w trudnym momencie, bo końcówka meczu dwa dwa, więc chwała Piriemu i, i tyle.
Dobry wieczór, panie trenerze. Michał Marchlewski, Studenckie Radio Żak Politechniki Łódzkiej, Łódzki Sport. E, dzisiaj takie młode zestawienie drugiej linii. Myślę o Mateuszu Kowalczyku, o Mieszku Lorencu. A propos tego, co mówił Mateusz, też chyba taki piłkarz, który potrzebował po meczu ze Stalą Mielec takiego przełamania, takiego nowego otwarcia. A jednak przed chwilą trener Prasoł zauważył, że ta środkowa strefa to właśnie była ta część boiska, w której jego drużyna przegrała rywalizację w pierwszej fazie meczu. Czy podziela pan to zdanie, że ta druga linia rzeczywiście była kluczowa w tym spotkaniu, że ci młodzi piłkarze dobrze wywiązali się dzisiaj ze swoich zadań?
No nie pierwszy raz Mieszko z Kowalem grają razem, więc gdzieś tam cały czas też szukamy tych, tych rozwiązań, które będą dla nas optymalne. Myślę, że co, no, patrząc na, na same bramki i, i gdzieś tam kto ile wniósł, przy, w jaki miał udział przy tych bramkach, no to wydaje się, że Kowal i, i Piri to byli ci ludzie, którzy zrobili różnicę, ale e, wydaje mi się, że gdzieś tam rzeczywiście w tym środku nie wyglądało to, to najgorzej, chociaż e, mam gdzieś tam w pamięci też e, trochę nawet lepsze mecze.
Krzysztof Synicki, Telewizja Toja. Panie trenerze, te szybko strzelone bramki, zarówno zdobyta, jak i stracona, może to tak trochę też wywołało taki radosny futbol na boisku momentami, że już pierwsze, że tak powiem, szyki defensywne już na zero z tyłu nie będzie, było wiadomo, ale można było się trochę zabawić i chyba wam to po części odpowiadało.
Nie, mi, mi to absolutnie nie odpowiadało. Ja, jeśli mam być szczery, to czułem to z ławki w ten sposób, że nie mamy takiej pewności, takiego spokoju w defensywie. Nie mówię tutaj o, o czterech zawodnikach, którzy grają w tej formacji, ale o, o całej grze w defensywie. Gdzieś jakoś było tak trochę, bym powiedział, nerwowo, o ile gdzieś tam z Mielcem czy z Ruchem jak graliśmy, to, to było czuć tą taką pewność, że nawet jak stracimy gdzieś tam piłkę z przodu, to, to mamy, mamy ludzi, którzy mm, gdzieś zawsze są w stanie zaradzić, to, to dzisiaj trochę mi tego, bym powiedział, właśnie brakowało.
Dobry wieczór, Piotr Baleja, Łódź kropka P L. Panie trenerze, pewnie prostych recept nie ma, ale to jest kolejny mecz bez gola napastnika. Ten problem ciągnie się za, za Ł K S-em już od dłuższego czasu. Czy jest jakiś plan na to, żeby, żeby te, te dziewiątki w najbliższym czasie odblokować, bo, bo tych bramek pewnie w końcu zacznie brakować?
Poszukam gdzieś tam, wybieram się do domu jutro, więc poszukam w domu jakiegoś klucza gdzieś tam, może w szufladzie albo coś, to spróbujemy to otworzyć te drzwi. No w jaki sposób, no co, co, co mogę panu powiedzieć? No czekamy, oni też pewnie czekają i yy, dla nich to też jest pewnie taka sytuacja trochę niewygodna, bo, bo, bo czują tą presję, ale pracujemy na treningach. Yy, Myślę, że to przyjdzie, no przyjdzie. Pewnie, że najlepiej by było, gdyby to już się stało. Ale takie jest życie, no ważne, że są inni, którzy w tych momentach ważnych takich strzelają te bramki i to, to trzeba docenić. No, nie ma tutaj jakiejś metody, e, że im coś damy, nie wiem, do wypicia i, i będzie dobrze.
Jest z nami Adam Marciniak, który po dłuższej przerwie pojawił się na boisku. Adam, wchodziłeś przy stanie dwa dwa, skończyło się trzy dwa. Tak jak mówiliśmy, po dłuższej przerwie powąchałeś ligową murawę, więc pełnia szczęścia chyba.
No tak, przede wszystkim e, najbardziej cieszy to, że zdobyliśmy trzy punkty. Fajny, otwarty mecz. E, zarówno Górnik miał swoje sytuacje, jak i my. A tak jak powiedziałem, no najważniejsze, e, że, że trzy punkty zostają w Łodzi. Fajnie, że trener dał mi szansę i, i, i wszyscy jesteśmy zadowoleni.
Prowadziliście raz, prowadziliście drugi raz. Za trzecim razem udało się to prowadzenie dowieść do końca. Okoliczności takiego zwycięstwa budują zespół, budują jego tożsamość.
Każde zwycięstwo buduje e, morale, buduje zespół i, i sprawia, że, e, że pracuje się lepiej, łatwiej i, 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 i przyjemniej. Także, e, także na pewno, na pewno doda nam to skrzydeł, ale, ale już myślimy o następnym meczu i żeby te punkty e, dużo znaczyły, to trzeba teraz w następnym meczu znowu zapunktować, żeby ten cały wysiłek nie poszedł na marne i, e, i, i już powoli od jutra myślimy o następnym meczu i, i skupiamy się na kolejnym przeciwniku.
Kolejny mecz znowu przed własną publicznością, a w tym sezonie wyjątkowo dobrze gra się wam tutaj przy Alei Unii dwa po tym kiepskim początku z I K S-em Katowice, potem już złapaliście rytm.
No tak, zgadza się. No zawsze się fajnie gra u siebie, nawet jak czasami, nie wiem, wyniki na to nie, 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 nie wskazują, to każdy lubi grać przed własnymi kibicami. Kibice zawsze dodają skrzydeł, w jakiejś każdej interwencji, ślizgu, główce, dobrym podaniu, gdzieś, to, gdzieś ten doping cię niesie. Nie ma też nic przyjemniejszego jak, jak gdzieś tam wspólna radość po końcowym gwizdku, kiedy jest zwycięstwo, więc jak najbardziej każdy lubi grać u siebie i, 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 i nic tylko się cieszyć, że kolejny mecz jest znowu u nas.
Czekamy na pytania.
Mateusz Zanderski, Telewizja Polska. Ostatnio po tym końcowym gwizdku tutaj mógł cieszyć się Górnik Łęczna. Czy tamten mecz, ten przegrany finał baraży pod kątem motywacji do tego meczu miał dla was, dla piłkarzy, którzy pamiętają tamto spotkanie, jakiekolwiek znaczenie? Czy to powodowało, że jeszcze bardziej chcieliście wyjść na boisko, się dobrze pokazać?
Nie, przed meczem nie, nie, nie myśleliśmy już o tym, o tym przegranym barażu. Wiadomo, że gdzieś tam w głębi, w środku ten mecz siedzi, bo to był mecz taki, który, e, którego wynik bardzo dużo zmienił w kontekście całego klubu, ale w kontekście, w kontekście naszych karier również. Ale przed tym meczem nie wracaliśmy do, do, do spotkania sprzed dwóch lat, tylko jakby podchodziliśmy do, jak do każdego innego rywala. Była normalna analiza, normalne przygotowywanie do spotkania i nie było tych akcentów z barażu.
Dzisiaj ta lewa strona obrony, zarówno to jak i Oskar Koprowski. Sporo aktywności, sporo okazji do pokazania się. No i chyba dwa dobre występy przede wszystkim, bo obaj byliście aktywni, no i pokazywaliście sporo i w ofensywie, i w defensywie.
No na pewno Osa pokazał więcej, grał, grał, grał dłużej, zagrał bardzo dobry, dobre, bardzo dobre spotkanie. Po jego dośrodkowaniu padła bramka dla nas na jeden zero. Kumplujemy się z Osą, lubimy, wspieramy, więc bardzo się cieszę, że, że, że łapie te minuty, że, że gra. To też jest żołnierz, który zawsze jest gotowy, czy zagrać w środku, czy na boku, czy, czy na każdej innej pozycji. Też jak ja wchodziłem, to gdzieś tam dodał mi otuchy i tak dalej, więc, więc nic, tylko się cieszyć, chociaż myślę, że na pewno na analizie trener znajdzie też dużo tych słabszych momentów w naszej grze i, i będzie trzeba postarać się, żeby to wyeliminować i, i żeby powielać tylko te dobre momenty.
To dopytam jeszcze o zdrowie, czy, czy ta kontuzja jest już w pełni zażegnana i ta rywalizacja na lewej stronie obrony teraz będzie mogła nabrać rumieńców?
Tak, na szczęście z łydką już jest wszystko dobrze. Ta kontuzja gdzieś mi się odnowiła i, i najpierw miałem jedną przerwę, później wróciłem tak naprawdę na kilka dni, pojechałem tylko do Głogowa na mecz i dzień, dzień przed Puszczą znowu mi się odnowiła ta kontuzja. Teraz jest już wszystko dobrze, mamy liczną kadrę, jest w kadrze kolejny lewy obrońca, więc ta rywalizacja o miejsce w obronie, czy to na lewej, czy na prawej stronie, czy w środku jest duża, ale to bardzo dobrze, bo jakby tylko rywalizacja podnosi poziom zespołu. Każdy z tyłu głowy ma to, że, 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 że naciska kolega z drużyny, że trzeba na każdym treningu dać siebie maksa i, i bardzo dobrze, tylko, tylko poprzez rywalizację możemy się rozwijać.
Krzysztof Synicki, Telewizja To ja. Mówiliśmy o tym, że to był fajny, otwarty mecz, zwłaszcza na początku. Znam odpowiedź już trenera na, na to pytanie. Ale czy to dobrze, że to był taki fajny, otwarty mecz z waszego punktu widzenia? Bo z jednej strony można powiedzieć, no fajnie, szybko strzelona bramka, ale właściwie równie szybko stracona.
Mm, dla kibiców na pewno tak. Myślę, że, e, no, że nie planowaliśmy na pewno, e, żeby ten mecz był otwarty po naszej stronie, jeśli chodzi o, o dostęp do naszej bramki. Pewnie gdzieś zabrakło tej koncentracji. E, I te, te minuty po zdobytej bramce zawsze są bardzo ważne. No i gdzieś tam czegoś zabrakło, bo, bo, bo na pewno tą bramkę straciliśmy zbyt szybko. Nie, nie, nie powinniśmy dopuścić do tego, żeby, żeby tak naprawdę po, po minucie czy dwóch stracić wyrównującą bramkę. Mm.
Ale my też jakby wychodzimy, to też nam często trener powtarza, że, że, że gramy dla kibiców, że, że to ma być piłka fajna dla oka, że to ma cieszyć, że to nie ma być taki siermiężny futbol schowany za podwójną gardą i, i pewnie czasami się tak będzie działo, że, że, że tych wyników będzie więcej, e, wyników będzie trzy dwa niż jeden zero. I, i, i szczerze powiem, wiadomo, że z perspektywy obrońcy zawsze jest fajnie zagrać na zero, ale myślę, że takimi meczami, takimi wynikami, taką walką do końca też, też, też yy, zachęcimy kibiców, żeby przychodzili na stadion. E, ci, którzy już byli z rodzinami, z jakimiś młodszymi dzieciakami, takie mecze na pewno sprawią, że, e, że młodzi chłopcy czy dziewczynki złapią bakcyla, że, że, że te emocje zostaną im w pamięci i będą chcieli przyjść za tydzień. E, więc nie mam nic przeciwko, żeby, żeby te mecze wyglądały tak, jeśli mają się kończyć trzypunktową naszą zdobyczą.
Adam, powiedz, na ile ty minut jesteś gotowy i czy spodziewasz się, że może z Weroniką zagrasz na środku obrony, bo dzisiaj wypadł Maciek Dąbrowski?
No trenuję już praktycznie cały tydzień, więc, więc jakby jestem do dyspozycji trenera. Ciężko mi powiedzieć, na ile tak naprawdę jestem gotowy. No jestem gotowy jakby no na sto procent, więc jeśli trener mnie zapyta, czy dam radę, tak, dam radę, jakby jestem gotowy. No ale do meczu jest jeszcze parę dni, kilku chętnych na to miejsce jest, no i po prostu poprzez trening trzeba, trzeba walczyć o swoje i na pewno trener wybierze najlepszą jedenastkę, czy to będzie jedenastka ze mną w składzie, czy jedenastka z kimś innym. Tak naprawdę nie ma to znaczenia. E, priorytetem jest to, żeby to była najbardziej optymalna jedenastka, taka, której uda się wygrać.
Nie ma pytań, kończymy zatem konferencję prasową i zapraszamy wszystkich na mecz już w najbliższą niedzielę dwunasta czterdzieści Ł K S Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Do zobaczenia.